Dyskusja na temat funkcji Starego Rynku trwa od dłuższego czasu. Część przedsiębiorców chce, aby nadal funkcjonował tam parking. Ma to ułatwić dotarcie do sklepów i restauracji dla klientów. Pomysł ten odrzuca miasto. Samorządowcy chcą wyłączyć z ruchu część placu od strony ulicy Zamenhofa i Nowobramskiej. O swoje opinie w sprawie poprosiliśmy ekspertów i słupszczan. Zdaniem Zbigniewa Wiczkowskiego, specjalisty do spraw ruchu drogowego, Stary Rynek jest wydzieloną strefą zamieszkania. Jednak kierowcy nie respektują obowiązujących tam przepisów. Zdaniem eksperta jest to miejsce bardzo niebezpieczne. Ograniczenia prędkości i pierwszeństwo pieszych nie jest tam egzekwowane.
Odciąć tą, ten stary rynek od ulicy Grodzkiej i będzie naprawdę tutaj spokojnie. Wbrew pozorom, nie bulwary słupskie, inne miejsca, które teraz takie za grube pieniądze się robi, będą tym miejscem, gdzie ludzie będą odpoczywać po pracy i tak dalej. Właśnie takie strefy, gdzie pieszy, może z hulajnogą, ale tylko do prędkości pieszego będzie się mógł poruszać. I ja będę, ja jestem bardzo, będę bardzo zadowolony, że to się może dać, stać wzorem dla przyszłych, przyszłej likwidacji tych bzdurnych, absurdalnych stref, które tak naprawdę nie są strefami zamieszkania.
Zgodnie z założeniami Stary Rynek ma przejść rewitalizację. Modernizacja placu ma nawiązywać do jego historycznego charakteru. Zapytaliśmy więc o opinię miłośnika i znawcę dziejów Słupska.
No oczywiście, że byłoby lepiej, żeby był deptak i żeby to miejsce miało e, funkcje kulturalne, e, turystyczne, historyczne i żeby tutaj ludzie odpoczywali. Trzeba zrobić tak, żeby wszyscy byli zadowoleni. Jeżeli tu ma być wyłączony ruch i parkingów ma nie być, to trzeba przebudować e, na koszt miasta e, za budynkami po prostu e, te miejsca i tam postawić, e, zrobić parkingi, ponieważ jest tam wystarczająco dużo miejsca za, budyn- za budynkiem na ulicy Zamenhofa, żeby taki parking przebudować i zrobić.
O przyszłości Starego Rynku i jego funkcji po modernizacji zapytaliśmy także przechodniów.
Stary Rynek powinien być deptakiem, moim zdaniem.
A dlaczego?
E, dlatego, że to jest miejsce, w którym jest dużo restauracji, jest dużo miejsca, gdzie chodzi bardzo ludzi na spacery, więc myślę, że to by było fajne miejsce.
Zdecydowanie, dlatego że to jest dużo miejsca do spaceru, jest, są te aleje, które spacerowe, nie, także, a ruch jest, jak widać, dosyć, dosyć duży, nie?
No, żeby odpocząć, siąść spokojnie.
Teraz samochody przeszkadzają?
No, nie słychać? Słychać. Słychać i kurz, i wszystko, i to nie jest ekologiczne.
O, nie, nie powinno być. No gdzie na Starówce, w którym mieście jest parking? Chyba nie ma takiego miasta, nie?
Czy, czy uważacie, że Stary Rynek powinno się wyłączyć dla, z ruchu samochodów, tutaj tą część i zrobić ją tylko dla pieszych?
Tu nie mieszkamy, ale mieszkamy w Poznaniu i znamy to też, że jest pełno samochodów wszędzie, nawet nie ma gdzie stanąć, także no... Chyba tak.
Władze Słupska planują przebudowę Starego Rynku. W drodze konkursu został wyłoniony projekt. Prace mają kosztować blisko jedenaście milionów złotych.